Was w drugiej części. Dola, przywitaj się.
Jestem Dola, witam Was w odcinku yy, Samotnej Wyspy. To jest part drugi tego, co skończyliśmy.
Tak.
Nie zdążyliśmy się pożegnać, bo sprzęt się wyłączył. Innymi słowy telefon.
Tani sprzęt, tani sprzęt. Kit!
Ty, tani sprzęt.
No. Kit! Ja to zrobię sam, później. Teraz tak. To by warto było to zbierać. Nawet taki pasek. Uj.
Tani balsam.
My tutaj, na tej, tak, na tej wyspie nie mamy żadnych za, za, zasad, nie, ma, nie mamy za, za, żadnych zadań, tylko po prostu,
Chodź, żeby przespać.
no, chciałem takie coś zrobić, bo mi się spodobało. Idę do kopalni. Wchodzę do kopalni.
Jak to tutaj urosło?
Nie wiem, czasem tak jest.
Bo mnie nawet jak, jak coś wykopię i jest ciemno, to samo rośnie.
To kopiemy tak samo jak J J Joker. Spiralną. Ale ty, żwir, mi przeszkadzasz. Dziękuję. Juhu. Jeśli, jeśli słyszycie głośności, to wybaczcie, ale no to jest ciąg dalszy balanki.
Właściwie to kłótnia.
No dobra, nieważne. Malutka kłótnia, ale kit. Mam nadzieję, że nic nie słyszycie. Aj.
Cze, y, czego tu będziesz szukał?
No coś poszukam, może żelazo się uda znaleźć.
Dobrze by było. Przełączyłeś się na S D?
Oj! Dziękuję, że mi przypomniałeś. Brawa dla, dla Doli, który mi zawsze przypomina, żeby przełączać się pomiędzy poziomami.
Trudności.
Tak, trudności. Dosłownie, człowieku. Dajcie żelaza trochę.
Chociażby trzy sztuki.
Ja chyba o wiele nie proszę. Zaraz, zaraz mi się pikek skończy.
On nic nie wymaga.
Eee. O, węgiel.
Nie. Craftinga.
Jest, jest, mamy. Jeszcze jeden. Uhu. Chwilka. Musimy to dobrze zrobić.
Pozbierajmy węgiel razem z wami.
I ze mną też. Powinni dodać blok węgla. Że tworzy, kraftujesz sobie blok węgla. Nie rudy, tylko blok. Cały czarny.
Aha. O spoko. Nawet fajnie by było. Dobra, tutaj skoro już tak miałem zejście, czyli... A nie, dobra, ziemia.
I
No. To będzie tak, że tutaj...
musi być jeszcze jedno.
No, dokładnie. <laughs> Tak, zejście. Tutaj mamy jeszcze trochę węgla. Węgla nigdy nie za wiele.
A jakby zawsze za mało.
Dosłownie. Takie oto i przekazanie Boże chcieliśmy wam dzisiaj podać.
Bo zawsze ktoś potrzebuje węgla,
Tego nie ma.
a jak nie potrzebuje, to ma tego cało, cało od groma.
No. Łe, teraz chyba to, chyba teraz to przysłowie się jednak, yy, no.
Prawda. Ale kiedyś tak było.
Jakby bardzo... Jesteśmy. Chwilka, prze, chwilka, yy, chwilowa przerwa na reklamy.
Tak, e, właśnie z tym węglem to kiedyś tak naprawdę było, jeszcze w Alfie.
No.
I w Becie też tak było. Chyba.
Nie wiem.
Daj kamienia.
No spoko. Już się boję, co tam się dzieje na zewnątrz. Pewno już znowu noc zapadła.
I ty sobie tylko niewinnie kopiesz.
No.
Co oni ci mają zrobić?
Na przykład yy, pobić mnie.
Kup.
Twierdza!
Oli.
Shit. Słyszę zombiaka. Wracam się. Wracam się. Dobra, to następnym razem. Wow. Fu, fajnie. Twierdza. No coś właśnie twórca mówił, że pod wyspą jest twierdza. Czyli... Wow, w następnym odcinku idziemy do twierdzy.
Już drugiej, na survivalu.
No, ekstra. Aż się przestraszyłem tych klocków. Z tego co wiem, no to w twierdzy jest strasznie dużo potworów. Już wyjmuję mój miecz.
Trzymaj kciuki do laby, nie było nocy. Jest! Nie ma, nie ma, nie ma. Yeah, yeah.
Może już było.
Nie, bo, ty, bo tak szybko by nie przeszła. Tak moim zdaniem. Kwiatki nasze rosną. Jeszcze rosną. O. Dobra, skrzyneczkę robimy. Mamy skrzynki. O yeah.
Lol.
O. Tutaj będę miał skrzynkę. <laughs> Skrzynkę poza dole będę miał.
Żeby Enderman ci poprzenosił wszystko.
Endermanów tutaj się na szczęście nie spal... Endermanów tutaj się na szczęście nie spawnił. Człowieku.
Oby.
No, oby, oby. <laughs>
Ale w płaskim terenie to normalnie...
No kurczę. Okej. Tutaj... No, pies będziemy mieli tak na wszelki wypadek. Dobra. Więc... Tak. Teraz jeszcze chyba poczekamy na noc, co Dola? Jak myślisz?
Okej.
Albo nie, dobra, słuchajcie, idziemy, idziemy na twierdzę. Ludziska, w tym odcinku idziemy już na twierdzę. Kurczę, gdzie ja poszedłem? Gdzie ja tutaj szedłem? E, tutaj chyba.
Nie.
Huh. A gdzie ja szedłem wcześniej?
Skręć tam.
Aha, dobra, dzięki. Nie ma.
No nie mam tego.
Uhu, zakręci nam się w głowie zaraz. To jest jedyny minus tego wszystkiego, że tak się kręci w głowie. O, jesteśmy. Silverfishe tutaj mogą wyjść. Aaaa! Nie, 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 tylko nie ty! Weź się, weź się! Uciekaj, nie!
Spieprzaj.
Czemu ty tu przyszłeś?
Ja?
A.
Czy szkielet?
Ty.
Uj, ja dwa szkielety! Weź się! Au!
Szkielet, idź się walić.
A, dobra. Stoisz tam. Kolejny tam chyba jeszcze jest, nie? Nie. O, jest! Mówiłem! A! A masz. O, węgiel. Tylko o tym marzyłem, żeby znaleźć jaskinię. Boże. Dobra, już.
Latają drzwi?
Złoto! Złoto, złoto! U, lol. Złoto, złoto!
No.
Dobra, później to zbierzemy.
Który to?
Nie wiem. Wiecie co, ja nie zbieram na razie materiałów. Na razie... Na razie pozwiedzamy wszystko. Ludziska, pozwiedzamy najpierw. I pozabijemy przy okazji potwory. Dobra, tutaj mamy żelazo. Tutaj mogą być silverfishe, wiecie o tym. Jeśli, sp- jeśli spotkamy ten portal, to tam będą się respiły silverfishe. Ja już się ich boję, nie tak wy. Yy. No wolę tam nie wiedzieć, wolę nie wiedzieć, co tam jest. Wow! Totalne ruiny. O, węgiel i chlebek przy okazji jeszcze. No, to mi się podoba. Będziemy mieli strasznie dużo żarcia.
Daj kamienia.
Tutaj już byłem, a tutaj? Nie. Jabłko. Żelazo się zmienię na... na skórzane. Ha. Jabłko. I znowu sobie zmienimy teraz hełm na żelazny. Dziękuję.
Czemu tam jest tak dużo? Aha, to biblioteka, bo już myślałem, że tam jest spawn tych pająków jaskiniowych.
Hej, chodź.
Więc idziemy dalej. Przejęjmy całe drewno, już musimy przerobić na... Dobra, patrzcie, ja mam teraz pochodni. Będziemy świecić. La parkour.
A, a gdzie wyjdziesz?
A! Creeper, creeper, creeper! Nie! Uuu, explosion.
Niewiele zniszczył.
Słyszę pająki. Rajciu, rajciu, rajciu. To jest dziura. Nie, nie, nie! Nie przechodź przez drzwi! Mówię ci, zabiją cię. Słodki creeperek, dobry creeperek. Tak, wystaw swoje nóżki. Ty dziadygo. No dobra, muszę mu się przeciwstawić. Ej, tak! Jak tak będę, to podejdź tu. No ty! Podejdź mi tu. Ten pająk jeszcze. No. Dobra, żeby na razie tutaj nie, nie wchodziło. O, o, słyszę teraz
Serca.
coraz więcej y, pająków. O! Weź się! Weź się, dziadygo! Weź się!
Ty, pająku, idź się bawić.
Właśnie. O, oni tam stamtąd mogą naskakiwać. Dobra, idę tutaj. Biblioteka. Wejdźmy do biblioteki. A, brzydkie pajęczyny. O, skrzynka. Nie, nie chcę tego. Po co mi to będzie potrzebne tam? Teraz się tak zaczynam zastanawiać, jak ja stąd wyjdę. <laughs>
Już ci mówiłem. I przepytałem, skąd wyjdziesz.
Dobra. Wiecie co, nie mam guzik?
Zaraz wyjdziemy, znaczy nie. Nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! No, przytul mnie! Gdzie on jest? Boże, gdzie on jest? Słyszę go! Ja go słyszę! <laughs> Nie chcę. Co my teraz robimy, Dola?
Przełącz się na pokojowy i wyjdź.
Wybaczcie.
Tej twierdzy.
Będziemy wychodzić na pokojowym. Uhu.
Ej, idź do tyłu na chwilę.
Nie. Dobra. O, to są moje spod... To są moje łódki, które zostawiłem.
Budki.
Czy już jestem blisko wyjścia? Na pewno. To było to moje żelazo, które, znala... które znalazłem. Tutaj na górze byłem. Tak, tutaj tą lawę znalazłem. Tam na górze byłem, czyli tak. Znowu przygoda w twierdzy. Aha, znowu tutaj jesteśmy. Nie, może jednak wyjście jest tutaj. Tak, bo mieliśmy tak tą jaskinię na początku. No, co walczyliśmy ze z tymi... tymi. I tutaj mieliśmy to żelazo. I tutaj gdzieś powinno być wyjście.
Do góry.
No właśnie szukam. Tutaj jest złoto. Chwilka, wykopiemy sobie to złoto. Tylko wiem, co muszę zrobić. I chyba mi wybaczycie, że musiałem być na y, peaceful, ale <laughs> zdziwiłem się, jak on tutaj sobie tak siedział. Żelazo sobie przetopimy na, na żelazny miecz. A ja sobie przez ten czas poszukam wyjścia. Tutaj złoto znalazłem. Na pewno gdzieś z góry? Coś mi się wydaje, że nie. Może gdzieś tu? Nie, tutaj też nie. A w tych drzwiach... A tutaj może... Chociaż nie. Nie wiem gdzie. No bo tutaj przecież mieliśmy tą epicką walkę.
Tutaj gdzieś.
Gdzie?
Patrz cały czas w górę.
To mi się wydaje, że może to w górę, a to mogę, a, a ja mogę tutaj w bok jakoś wlecieć.
Nie, bo spadłeś w dół, pamiętam, z sufitu wypadłeś tu.
Tu!
Mówiłem.
Mega oznaczona. Okej, mamy już na kilof. Zrobimy sobie e, żelazny, gdzie mam pat...
Ty,
wszystkie patyki. A dobra, wrócę później jeszcze kiedyś tutaj. Mam miejsce na... Nie mam. Okej. No i idziemy. Wracamy.
Dirta mam. Mamy dirt.
I tutaj będzie także oznaka, że tutaj jest twierdza. Ale przeszukamy ją chyba na peaceful. Jeśli się oczywiście zgodzicie, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy na pewno, czy na peaceful mam to zrobić, czy się pomęczyć. Więc napiszcie, proszę was. Dobra, wchodzimy na górę. Ciekawe, czy jakbyśmy sobie przełączyli teraz na łatwy, czy ten Enderman by się do nas przeteleportował.
Wątpię.
On pewno teraz gdzieś... Nie, na pewno on się już przestał wkurzać. Pewno gdzieś teraz tam siedzi w Czarnobylu.
Wracam się w peaceful.
Nie, po prostu on zniknął i już nie wróci. Nigdy. To trwa ich wylot. Więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się, że on wam się podobał.
Yy,
No, żegnaj się. Dola.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
W kolejnym odcinku. Yy, Zaginiona? Nie, jak ja to mówiłem?
Samotna
Samotna wyspa, tak. Samotna wyspa. Więc do zobaczenia i na razie.
A więc dziękujemy za oglądanie.
I na razie.